To się kameruje, panie!
Pan Paweł będzie skakał, jest wysoko, 1,50 m. Ni.
Surykatka jebnie w drzewo.
Ała, kurwa, no nie. Ja nie chciałem.
Wiedziałem.
Ryjem o kamień zadupcyłem. O kurwa. Klasycznie pamiętajcie o lajku, subskrypcji i komentarzencji.
Wilki!
I wbijcie na mój kanał
Właśnie, siemaneczko, witam w kolejnym odcineczku z Far Cry'a.
z krejtem i wilkami.
Ze szczurolotem. Dobra, tam był pachoł. Ale lag.
Prosto w brzuch.
Ej, co mi się dzieje? Ja mam laga.
Ła, moja kostka.
Dobra. Patrzę na misję.
No nie, nie, nie. O.
Zygmunt, gdzie byśmy mogli tutaj skoczyć na misję?
I w kręgosłup prosto. I wilca też zabiję. Frajera. Wszystkich. Nie ma litości. Skończyła się.
Co polecimy gdzieś tutaj? Gdzieś zaznaczyłem. Trzeba tam odciągnąć teren.
Choć obciągnąć teren?
Ała! Zajebałem oczywiście, co nie? Podniesie mnie ktoś?
Ona ci pomoże, ja mam to w dupie. Auta poszukuję.
Halo, Zygmunta.
Gość, co mnie zobaczył, się odwrócił plecami. Chyba się przestraszył.
No patrz, ona ma to w dupie.
Ja mam amunicji dużo. Ja zaraz będę u celu.
No patrz, co za baba. Czaisz? Nie podniosła mnie.
<laughs>
Ja ją wywalam. Ja ją wywalam od razu, kurde, piernicze.
No fajna, koleżanka moja.
A, w dupie ma ludzi.
Dawidka siostra, nawet ma nos taki rozjebany jak on.
Partner się ogrodził. Kurwa, nie wiedziałem, że partnerzy rodzą. W sensie mężczyźni.
No jak?
Partner to spoko, ale chyba, że ty się ze mnie urodziłeś. O kurwa.
Nie wiem.
Co ty cele zmieniasz?
No bo chcę wiedzieć, co tam jest. Kurwa, taka mała rzeczka, a ten kurwa płynie. No ja pierdolę.
W ogóle nad morzem, jak jest taka bardzo głęboka woda i się przez nią przepłynie, to potem jest taka płytka do chodzenia.
No.
Ciekawe czemu to tak. Zostawiłem ci jednego kłada.
Tak, z rozwaloną oponą. Wracaj tu.
Oj. Możesz nam wezwać przydupasa. <laughs> Się wyłożyłeś śmiesznie. Chodź.
Chociaż puma, kurde, za nami lata. Normalnie. Pierdalaj stąd!
Autko. Fajne.
Też o tym pomyślałem.
Kurwa, szyba pękła.
Tak patrzę, co tutaj może być, wiesz? Bo tutaj mogą być jakieś dodatkowe...
Ej, ale ono dziwnie jeździ, jak tylnonapędówka.
Mogą tutaj być dodatkowe jakieś misje.
Ej, czuć, że to jest tył napęd.
No.
O kurwa. O.
Wypełniono, kurde, tylko tyle?
Kurwa! Co ty robisz?
To! Na mapie byłem, chłopie!
No debil.
To debil.
No ja się strzelam, a ten mi kurwa nie pomoże.
To czemu nie mówisz, że się strzelasz?
Patrz.
Ja patrzę, żeby misję, kurde, tutaj ruszyć, a ten...
A bo ja wiem, że ty w minimapie siedzisz.
A kto wybiera misję?
Pan Bóg. Na pewno.
Zygmunt.
Ha, strzeliłem mu prosto w tył pleców. Triple kill, dziwki.
A ten samochód to pusty przyjechał.
Tak?
Kurwa, nie ten. Dobra. Właściwy człowiek na właściwym miejscu, Nikoś z rakietnicą.
Dobra, tutaj trzeba będzie misję wziąć.
Ale listwę dostałeś.
Dobra, gdzie mam jakieś auto?
Szukam, mam samochoda. Do tego żółtego czy do niebieskiego w końcu jedziemy?
Do żółtego.
Wsiadaj, maleńka. Snajper. No, od razu lepiej. Jaki zakaz wjazdu, kurwa?
Bysiu, czekaj na mnie.
Ty wysiadłeś, czy co?
No?
No debil.
Nie widzisz się, że mnie nie ma w aucie?
Nie, za chudy jesteś.
Kurwa, wiedziałem.
Mam złom na pace. I zbędnego towarzysza po prawej.
Jedź, a nie pierdol.
Ja lubię pierdolić. No i one tap. Dolina Hochland.
No bo chcę przejść na drugą część, wiesz? Do tego regiona Johana.
Kurwa, idioto! Nie, zabiję się.
To.
No co on zrobił? Ty to widziałeś?
Nie.
Dobra, jebany cel. Wjebałem mu auto.
To ja go zabiłem.
No i zajebiście. Temu odstrzeliłem łeb.
Tu jest misja poboczna jakaś, to ja nie chcę jej.
A tu jest lepsze auto. O nie, nie chciałem wysiadać, halo. Wracam.
No i po co trąbisz?
Na krowy. Żeby uważały na drogę. Wstała jebana. Kurwa, nie wiem, którą drogą jechać, więc pojadę środkiem.
Obojętne.
No właśnie wiem, że obojętne, dlatego jadę środkiem. To jest Subaru. Oj. To nie jest Subaru. No to chyba wracamy na drogę. Nie, no jak ściszyć to radio.
No. Nie wiem. Ustawienie chcesz ścisz.
Nie, automatyczna jazda włączona.
No to Ctrl Shift.
O, faktycznie. Kurwa, nie zasłaniaj. O.
Jeszcze 1000 metrów.
Malutko. O, jakiś pieszy. Palnik Żyda!
<gasps>
Oj. No to niezły palnik Żyda.
Okej. To żeś mnie teraz popalnił.
<laughs> Kamikadze.
Kamikadze polski wiatr nie ma przebacz.
Jebany Azjata.
Trading Kaima. Tu mam jakieś questa.
All this ripe fruit is attracting bears. Under normal circumstances, we try and catch them and release them somewhere
To jest dodatkowy quest.
No ale zobacz, jak nas cofnęło.
safer. These bears got into some of that bliss crap the cult has stored out back.
No widzę właśnie.
It's making them act all crazy.
Mi to aż się smutno zrobiło.
It's too dangerous to catch them. You gotta put them down.
To jest misja poboczna, to pierdoli.
A, to jedziemy te 2000 metrów znowu. Chętnie. Siadaj, maleńko.
Ale wiesz co, jak skręcisz, to leć cały czas prosto, bez bocznych jakichś dróg.
<laughs>
Calutki czas prosto.
Asfaltem.
Tak. Dojedziesz do celu.
Pomyślmy.
Krowa! Kurwa, jeszcze muszę apteczkę użyć.
Pumę nam zabiłem. Zrobimy tak, ty ją pozbieraj, ja ogarnę lepsze auto.
Siema, dawaj. No i co mi wchodzisz do auta? Ała! Wziął po mnie przejechał. To Zygmunt.
Okradnę go. Patrz, można mu to auto okraść, nie wiem czy wiesz. To się da otworzyć, tylko nie wiem jeszcze jak.
Alleluja. Co ty tu kradniesz?
Czekaj, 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 bo to się da otworzyć. Oj, chyba nie w ten sposób.
Ej, ja utknąłem w aucie.
Zdarza się.
No patrz.
No i wracamy do wana. Piździesz! Pomogę ci.
No nie mogę wyjść, czaisz?
Uwolnię cię, uwolnię cię, patrz to.
O, o. No nie mogę wyjść.
Trafiło czy nie?
Nie.
To teraz.
No lipa.
Nie działa?
No nie.
No czekaj.
Dobra, wolnie ciało. O, widzisz, działa.
O, wyszłem. Sam się zabiłem. Znaczy sam wyszłem. Wziąłem sobie C4, przywaliłem. <laughs>
No, to nasz był. No trudno. Był.
Dobra, lecimy dalej.
Kiedyś się może uda dojechać.
Do debile.
No. Jak kaskader. O.
Ten był kuloodporny.
Dobrze, nie auto RP. Piciu mi się skończyło. Miałem gejowe kurwa.
Patrz co jedzie. Dostał.
Ja chcę tego Civica. Ale jebło.
Coś się rozjebało.
No Civic. Ja go chcę.
Manualną klimę ma. Ja pierdolę.
O, wilcy ją zjedzą. On się wali na dziurę. Na dziurę. No i tym to można jeździć. Aha. Chciałem zabić typa, co go gonił, a zabiłem cywila.
Jedź, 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 jedź. Dostał w ucho.
Niszczenie tych coś daje?
Tak. Trochę więcej PR-a.
Teraz?
No, że pasek się szybciej zapełnia, wiesz?
A, myślałem, że to jakieś pierogi nowe. A tu będzie misja trudna.
Mieliśmy go zabezpieczyć.
Wiem. Zabezpieczę. Dobra, typa zabiłem, co go pilnował.
Kurwa! Wyjebał mi z shotguna w ryj.
O kurwa!
Normalnie.
O kurwa! Moja szpara!
To będzie trudna misja. No, tego księdza znalazłem. Tego samolotu to ciężko trafić.
They've called in air support. Take cover. That pilot is a chosen. One of the cult's coming at him. If we don't take care of that plane, we're done for.
On bomby zrzuca, uważaj. Ja go zaraz zdejmę.
Dalej, dziadzie.
Kurwa.
Gdzie on jest?
A lato se.
They got air support! Look out! Plane's gonna rip us to pieces!
Dobra, rozjebałem wilka.
Take it out with a machine gun!
No, że go nie trafiłem.
No bywa.
Blisko. Dobra, dymi się.
Dobra, udało się.
Spadł sam.
Pacan czy pacan?
I to, i to. Spadł sam, pacan.
Dobra, nie chce mi się tego oglądać.
He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain.
Dobra, to też przewijamy. Nie ma czasu.
No czemu? Siusiak z ciebie.
Nie ma czasu, bo już jest 21 minut odcinka.
Siusiak z ciebie.
Nie ma siusiaka ze mnie.
Dawaj rakietnicę w cierpię. No, 6 naboi do rakiet, warto było go zabić.
Talenty, co ja tu mogę?
Możesz umrzeć. Śmiercią tragiczną. Jak nasza puma.
Tym go też.
O, przeżyła.
Patrz.
Faw's End is the heart of this whole valley. Liberating that place will go a long way in building a resistance against the cult. I've known Neri and Jerome for a long time. They're good, honest folk.
You shut up just
Dobra, Zygmunt, co?
Won't let you down.
Kończymy, co nie?
No.
You got it.
I'm hearing
Rocket jumpa zrobię.
Później z tą porozmawiam.
up the defenses in all of their outposts county-wide.
Na koniec.
Watch yourself.
I thought we were all gonna die here.
Ty, nic mi się nie stało. Strzeliłem z rakietą pod nogi. <gasps> Jaki samochód! Obyś tu był na następny odcinek, samochodziku. Aha, przejechałem przez ciebie i nic się nie stało. To fajny Far Cry.
No.
Pomijając to, że on jest taki polagowany.
<laughs> Weź mnie podnieś.
Nie, smażysz się na grillu. O, już nie. Zepsułeś mi auto.
Oj, tam gadasz.
Ja robię rocket jumpa. Nic mi się nie dzieje. Jestem rakietoodporny. Albo głupoto. Zależy.
Głupota bardziej.
I won't force prayer on anyone.
Nie mogę umrzeć. 3 razy zestrzeliłem rakietą pod nogi. No ile można?
Nie wiem. Ale jak widać dużo. Co nam tutaj zostanie? Trochę tych misji będzie. Ale chcę tutaj zobaczyć. Mamy dopiero dwie misje z 52 tutaj. W tym wcześniejszym terenie mamy 8 z 41.
Przyleciała ci jakaś rakieta przed twarzą?
Nie. I mam 4 na 43, więc jaram się!
Pumę nam zabiłem.
Dobra, kończymy tutaj. Więc to było na tyle. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subie i wbijcie do drugiego z nas.
Tak, do mnie. Dorobimy nowe sutki.
Jezu, kolejni.
Teletubisie mówią pa pa.
No, papa. Wow, poleciał chłop.